Siaczka. No. Tak, Lassie. No co, piesio, nacieszyłaś już się, tak? No. To co, Lassie, idziemy pracować, tak? Idziemy? Co dzisiaj robimy? Sandry nie ma. Wiatr wieje. Kaj obleciał farmę dronem. To teraz chyba pójdziemy drogę dalej robić, nie, Lassie? No, ale mokry nosek. Mokry nosek masz. Piesiaczko ty. Droga już jest prawie skończona. Może teraz Lassie pokażemy, jak droga wygląda, tak? Chodź, piesiaczko, chodź. Idziemy. No chodź, chodź, chodź. O, tak to wygląda. Zabrakło mi już piasku, żeby tutaj wsypać pomiędzy. No i tutaj zabrakło kamieni.
No i tak se czas mija. Kamera się przewróciła, ale obraz nagrywa. No jeszcze trochę, nie? Co tam przepióry? Patrzcie, co mam zielonkę. Mam zamiar którąś z was przesypać. Przyjdzie tu któraś? Ha, znacie już ten numer, nie? <laughs> Nie udało się. To czerwona? Czerwona. Co tam czerwona? Pokaż się z bliska. No pokaż, jaka ładna jesteś, no. Ty się pokażesz, któraś? No chodź ty do kamery. Ty tutaj ładnie rozprostowujesz skrzydełka, może to samo do kamery zrobisz, co? Nie? Ale dzisiaj jest gorąco. Dobra, nie odwalać proszę. Już was zamykam. Stawimy trochę uchylone tutaj. O, tak zrobię. Powinien być w miarę przewiew. Dobra. To teraz chyba pójdziemy zająć się pozostałymi obowiązkami. Czyli pójdziemy po kamienie. Lassie, agencie L.
I piąte wiadro. Jeszcze wziąłem dwa w kieszeń, ale dziurawe. Co tam, wypoczywacie? O kurwa, nie wierzę.
Pierwsze jajko. Ale jaja. Pierwsze jajco. Ciekawe, która to taka. <laughs> Zajebiście. No to wiem, co dzisiaj jem na kolację. Lassie, zobacz. Chodź. Chodź, zobaczysz. Patrz, Lassie, jajko. No, nie zjadaj, to dla mnie. Sandra nasadziła. A ja teraz nie mam przejazdu. Tak wygląda nasz kozolec, który służy do suszenia siana. Ma dosyć szerokie tutaj te na siano, więc zaczniemy sobie od skoszenia czegoś wysokiego. Tylko czego? W sumie to jest dobry moment, żeby pokazać, jaka jest różnica w tym, jak rośnie trawa, która ma dostęp do gnoju i która nie ma dostępu do gnoju. Oto trawa, która ma dostęp do gnoju, bo w tym miejscu zlokalizowaliśmy pryzmę. Łatwo zauważyć, że tu kawałek dalej jest taka sama trawa, bo tutaj na tym po prostu wytyczyliśmy sobie ogródek, ale ta trawa już znacznie inaczej rośnie. Poszczególne tutaj kępki zdarzają się jakieś tam lepsze, może dlatego, że była tutaj jakaś dziura. Ja ją zasypałem jakimś zielskiem, powiedzmy, jest bardziej żyzne teraz przez to, bo ja już nie pamiętam teraz po latach, co tu się działo, ale są takie wybrane kępy. Ale generalnie wszystko jest tutaj niskie. Prawda, Lassie? Tu jest niskie. Piesiaczko, ty. Piesiaczko, piesiaczko, piątka. <laughs> Bierzemy się do roboty, nie? Piesiaczka. Tak? Okej. Rozpoczynamy mistrzostwa w zrzucaniu kamery. Bo coś czuję, że ona się nie utrzyma w tym miejscu. Moje narzędzie. I lecimy.
To chyba nie na pana ujada. <laughs> Psst. Chcecie się na wózku przejechać? To jazda. Szerszeń kurwa jebany. Gówno jedne. Chyba go siekłem. Jak zwykle. To Lassie. Piesiaczko. Zamykamy ten interes, nie?
Co tam, Lassie? Znowu po nocach kończymy, nie? Chodź, piesiako. Chodź, piesiako. Łap, łap. Co, Lassie? Udało nam się zrobić sianokosy. Udało nam się kozowiec zapełnić. Tak? Piesiaczko. Teraz może przyjść deszcz, ten, który został planowany. Nie? Co mnie łapeczką zaczepiasz, Pysio? Komar. Spieprzamy, Lassie.